Siema wszystkim, pokażę wam dzisiaj, jak expię i wbijam setny poziom tropicielem na ekspowisku yy, Miśkach. Dobra, więc zaczynamy expić. Miśki mają około sto drugiego, sto piątego, sto setnego poziomu. Exp jest tutaj bardzo dobry, dlatego tutaj jest wiele osób. Mm. Drop, tutaj drop jest bardzo słaby, więc tutaj się nie wzbogacimy. Już lepiej na piratach idzie, ale na piratach za to gorszy exp. Hmm, dropnął, dropnął mi dzisiaj y, unikatowy pierścień dla paladyna na sto piąty czy sto ósmy poziom. Nie wiem na, do, na który dokładnie. Yy, muszę ten setny wbić i tą heroiczną kuszę ubrać. Potem na E dwa się pójdzie. Porobię kilka filmików z E dwa. Nie wiem, Mordhena albo na zbrojka pójdę, nie wiem właśnie na kogo. Może uda mi się jakiegoś tytana, tytana nagrać. Yy, dobra, co by tutaj jeszcze powiedzieć. Za chwilę setny wbijemy. Po tej grupce będzie level. Hmm. W następnym odcinku pokażę jeszcze, jak zdobywam kasę. Dwa sposoby takie fajne, które, których używam najczęściej. Bardzo łatwo na nich się wzbogacić. Dodam jeszcze sobie status zręczność. Dobra. Kuszę muszę ubrać za chwilę. Pewnie ludzie tutaj expą wszystko powybijali. We dwóch w grupie, nie no super. Dobra, to nic, chyba na tym skończymy. Tą grupkę jeszcze aby dokończę. Może lotnie skóra mm, niedźwiedzia. Chociaż się ta kasa za te skóry za strzały odrobi. O, lotło. Chociaż strzały po dziesięć ka około, a ta skóra z pięć ka, prawie połowa. Dobra, to na tym y, tutaj zakończymy odcinek. Y, dzięki za obejrzenie.